Był sobie pan Maluśkiewicz, najmilszy na świecie, chyba. Wszystko już poznał i widział, z wyjątkiem wieloryba. Pan Maluśkiewicz był tyci, tyciusieńki, jak ziarnko kawy, a oprócz tego podróżnik, a oprócz tego ciekawy. Więc nie można się dziwić. Że ujrzeć chciał wieloryba, bo wieloryb jest przeogromny, największy na świecie chyba. Pan Maluśkiewicz wesoły, że mu się podróż uśmiecha, zrobił sobie z początku łódkę z łupinki orzecha. A że miękko mu było, dno łódki watą posłał. Potem z jednej zapałki wystrugał cztery wiosła. Zabrał worek z jedzeniem, namiot i wina-beczkę, rower i różne narzędzia wszystko na tę łódeczkę: gramofon, radio, armatę, strzelbę, nabojów skrzynkę, futro, ubrania, bieliznę wszystko na tę łupinkę, bo wszystko było malusie, tyciuchne tyciuteńki łódeczki, bo przecież sam Maluśkiewicz był tyciuteńkim człowieczkiem. Wziął łódeczkę pod pachę, wsiadł w samolot motyli i powiedział do Gdyni, po godzinie już byli. Zameldował się w porcie, u pana kapitana. Czy jest miejsce na morzu? Wystarczy, proszę pana, więc się Maluśkiewicz zaraz puścił na fale. Płynie sobie i płynie coraz dalej i dalej. Morze ciche, spokojne i gładziutkie jak szyba, ale jakoś nie widać, nie widać wieloryba. Wiosłuje jednym wiosłem, dwoma, trzema, czterema. Już dwa tygodnie płynie, a wieloryba nie ma. Woła cip, cip, wielorybku, gdzie ty jesteś, rybeńko? Pokaż mi się choć tylko, ty ciutko, Już dwa miesiące płynie, a wieloryba nie ma. Aż się zmęczył biedaczek i coraz częściej drzemał. O, z jaką by się rozkoszą na lądzie wreszcie wyspał! Aż któregoś dnia patrzył, a przed nim jakaś wyspa. Wziął łódeczkę pod pachę, wszedł na wyspę bezeludną. Odpocznę, myśli, i wrócę. Jak go nie ma, to trudno. Pojeździł sobie po wyspie rowerem na wszystkie strony. Trzy dni był w tej podróży i wrócił bardzo zmęczony. Nastawił sobie gramofon, popił, potańczył, pośpiewał. Zabił komara z armaty i chce spać, bo już siewał. Trzeba namiot ustawić, zabiera się do dzieła. Wbija go w do ziemi, nagle wyspa kichnęła. Kichnęła i tak ryknęła, a to znów sprawka czyja: jaki to śmiałek gwoździe w nos wieloryba wpija. Wieloryb? Pan Maluśkiewicz tak się na cały głos drze. Niewielo rybku ptasie, lecz jego lewe nozdrze. Pod wodą jestem, rozumiesz? Ciesz się, żeś cało uszedł, a wyspa? Jaka znów wyspa? To mego nosa koniuszek? Zatrząsł się pan Maluśkiewicz. To mnie tu znowu łechce. Nie łechcę, tylko się trzęsę i już cię widzieć nie chcę. Wziął pinkę pod pachę, zaraz do morza się rzucił, szybko popłynął do Gdyni i do Warszawy powrócił. Teraz, gdy kto go zapyta, czy widział już wieloryba, nosa do góry zadziera i odpowiada, no chyba.